Hejcie siemano ludziska, z tej strony Bladixy, to kolejny filmik na moim kanale. Dzisiaj, uwaga widzowie, już drugi odcinek naszego tygodniowego daily, a dzisiaj gramy sobie na serwerze coxcraft.pl i dzisiaj taki, miejmy nadzieję, że luźny odcinek, mam nadzieję, że dobry odcinek, w którym uda nam się coś tu osiągnąć. Więc co, zostaw suba z dzwonem, lajka, a ja już bardzo szybko muszę obudować beda, bo zaraz nie będziemy mieli beda, co już zaraz chyba będzie. Aha, <laughs> ale mnie zlagowało przez chwilę. Czekaj, czy tu się... No właśnie, widzowie, no właśnie. Zapomniałem, że Bladixy dobrze buduje. Dobra, szybko się zbroimy. Bo jakoś beda mamy budowanego. To nie jest dobre budowanie, ale nie jest najgorsze, tak? Więc no. Wow, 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 dobra, iść chłop do niego. On będzie... A, oni tu sprytem nas chcą wziąć. Ty, tu się za dużo dzieje. Tu się za dużo dzieje, widzowie. To nie jest mapa dla mnie. Ewidentnie dla mnie mapka. Co ja zrobiłem? Dobra. Czekaj. Dobra, za przypadek mieczyk kupiłem. Nawet nie patrzyłem, co kupuję. Czerwoni nie mają beda, to czas ich wykończyć, bo to chyba nawet nasz wykończył ich. Dobra. Co, ja dlaczego mi zminimalizował gierę? Dobra, jestem. No już chyba nie mamy beda. Mamy, dobra. Bądźcie widzowie, ja się kiedyś podszkolę w bedy. To jest mało prawdopodobne. Dobra. 11, a... Dobra. Chłop co robi tu, dobra, bo ja chcę tego zbroję sobie kupić. Nie pamiętam, ile kosztuje, dobra, ale teraz już mnie na stówę stać. Dobra. O, no nie mogę z tymi mieczykami, dwa mieczyki kamienne. Czego mnie to nie dziwi. Dobra, tu nikogo nie ma. No spróbujmy może na kogoś iść, żeby nie było, że tak nudno tylko jest. Tu jest środek. To chodźmy, idziemy na środeczek sobie. Wiecie, widzowie, jak to się skończy. Najprawdopodobniej. Różowy ma beda. Znaczy już go nie ma w zasadzie. Czemu się kampi chłop? Czemu się chłop kampi, ty?
Nie mam tego. Nie mam bloków. Shit. Co jest? A. Nie wiem dlaczego, ale no. Bo do bazy, do bazy widzowie, jak najszybciej do bazy. Już nie wiadomo, czy coś tam jest. Nie no, ja mam jeszcze bazę. Mam jeszcze beda, ale nie na długo pewnie. I teraz zobaczymy. Jeśli napiszecie hashtag Bladixy jest noobem, to znaczy, że oglądacie odcinek i tej osobie przypnę serduszko i przypnę komentarz, bo to znaczy, że ktoś ogląda. To jest bardzo rzadkie. Ty, my wygramy tą rundę. 4-minutowy odcinek. Dobra, odpuszczamy. <laughs> Ja pierdzielę. Co on zrobi? Chłop we mnie fireballem walnął jeszcze. Kto jest? 1 złoty został. Dobra, idziemy na niego. Bo nie mogę zmieniać miejsca. Dobra, idziemy. A bloków nie mam.
Take a moment right here, feeling like it's out gear.
Pyk. Dobra, lecimy na złotego. I dwóch różowych jest. Tam ktoś idzie. Różowy idzie. Dobra.
Going nowhere, I swear.
Idzie do mnie.
Like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so
Ho, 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 ho.
running, running, no. Hold on, don't let go.
Tak patrzę i się zadziwić nie mogę. Wow! Co to było? Nie. No, już wędka, dobra. Czekajcie. Hashtag Bladixy jest noobem piszemy. Ktoś dotrwał. Ja nie wierzę, no. Nikogo nie ma. To jeszcze ten, różowy. Dobra, dobra.
No, dobra. Widzowie, trudno. Morski ma beda. Morski ma beda, widzowie. To jest ryzykowna akcja. Ale opłacalna, widzowie. Jak najbardziej opłacalna. Idziemy na niego. Czekaj, w sumie kupimy Fireball, bo to jest to, co ja lubię najbardziej. Fireball. Może dwie sztuki? Dobra. Idziemy na morskiego kolego.
Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom.
Idziemy na tego, na morskiego.
With your life, you know it's hard to survive.
Gdzie jest morski? Why?
Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw.
Ja tu byłem w ogóle? Dobrze wiecie. Dobra.
Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no.
Się zejść jakoś normalnie? Da się. O, jest morski. Dobra. O, walony, chciałby mnie wędko ściągnąć i pewnie mnie ściągnie. Mają beda? Mają beda. Oni mają obsydian. Jestem w nieciekawej sytuacji. Shit. Dobra, dostał. Trzeba uciekać, widzowie. Uciekać, gdzie pieprz rośnie. Najlepiej. Dobra. Przegralibyśmy to, widzowie. I trzeba kill-off załatwić. Trzeba sobie kill-off załatwić. Trzeba sobie kill-offik załatwić, widzowie. Można brać? Można, dobra. Jaki chłop! Zniszczył im beda. Dobra, to kill-offa nie trzeba robić. Ciekawe, ciekawe. Idziemy tam. Idziemy tam. Po prostu na jakiegoś prosta trafiliśmy. No i dobrze. To mi się podoba. Nice. Dziękuję wam za obecność, dziękuję, że obejrzeliście ten filmik, mam nadzieję. Do zobaczenia następnych odcineczków. No i bye bye.